Gmina Zielona Góra zaprasza. Wokół Zielonej Góry roztaczają się tereny wiejskie zamieszkane przez społeczność mieszkańców, która tworzy gminę. Obszar ten otacza miasto niczym podkowa, od południa przez wschód po północ. Zamieszkuje tu prawie osiemnaście tysięcy osób na obszarze dwudziestu dwóch tysięcy hektarów. Zawsze ciekawiły mnie te tereny, bogate w lasy, znane z upraw winorośli, zapewniające wypoczynek i możliwość uprawiania wielu dyscyplin sportowych. W gminie Zielona Góra można dosłownie wylądować na lotnisku Aeroklubu Ziemi Lubuskiej w Przylepie. Ja tak zrobiłem. Często odbywają się tutaj zawody związane ze sportami lotniczymi. Działa tu jedyna w Polsce cywilna grupa akrobacyjna Żelazny. Grupę założono w dwutysięcznym roku, a jej nazwa pochodzi od pierwszego sponsora. Przy aeroklubie istnieje ośrodek szkolenia lotniczego, który kształci i pomaga zdobywać uprawnienia setkom pilotów latających na całym świecie. Jest tu hotel oraz miejsca, gdzie można rozbić namiot, ustawić przyczepę kempingową lub zaparkować kampera. Przy lotnisku zobaczyć można sporo koni. Funkcjonuje tu Zielonogórski Ośrodek Jeździecki. Z lotniska w Przylepie lecę do Drzonkowa. Drzonków to moje ulubione miejsce wypoczynku. Mieści się tu Wojewódzki Ośrodek Sportu i Rekreacji. Ośrodek powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Już rok później odbyły się tutaj Mistrzostwa Świata Juniorów w pięcioboju nowoczesnym. W okresie letnim można się kąpać w basenie rekreacyjnym i pływać w połączonej z nim pływalni olimpijskiej. Zimą i przy braku pogody z pływaniem przenieść się można na basen kryty. Można grać w tenisa, jeździć konno czy korzystać ze strzelnicy.
Ja czasami wolę odpocząć i pokibicować w trakcie często odbywających się zawodów sportowych. W ośrodku znajduje się kemping, domki, hotel i restauracja. W Drzonkowie można znaleźć sporo ofert noclegów. Hotele i gospodarstwa agroturystyczne często wypożyczają turystom rowery. Wypożyczam rower i jadę malowniczą drogą w kierunku wsi Kiełpin. Szlak prowadzi przez leśny rezerwat przyrody o nazwie Zimna Woda. Co roku wiosną teren rezerwatu zalewa zimna woda, stąd zapewne wzięła się nazwa. Rezerwat powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i chroni fragment lasu liściastego typu olszowego, naturalnego pochodzenia. Dalej droga prowadzi przez Kiełpin, o którym pierwsze zapisy pojawiły się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku. Zatrzymuję się na chwilę wytchnienia w Jarogniewicach. Przed barokowym kościołem zbudowanym w tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku wznosi się dzwonnica. Na szczycie kamiennej wieży zamontowano zegar. Jadąc dalej dojeżdżam do kolejnej wieży. W Jeleniowie na początku dziewiętnastego wieku wybudowano drewnianą dzwonnicę, która należała do istniejącego dawniej kościoła. Okoliczne lasy, sielskie klimaty zachęcają do spędzania czasu na jeździe rowerami i spacerów. Wieś Łężyca pojawia się w zapiskach na początku dwunastego wieku. Część wsi przeszła na własność Zielonej Góry w tysiąc czterysta dwudziestym drugim roku w wyniku decyzji książęcej.
W centralnej części wsi, na zboczu pagórka kościelnego, znajduje się pomnik ofiar ludobójstwa dokonanego przez organizację ukraińskich nacjonalistów i ukraińską powstańczą armię na kresach południowo-wschodnich drugiej Rzeczypospolitej. Z Łężycy docieram do wsi Krępa. Jadę dalej w kierunku Odry. Rozpościera się tu duży kompleks leśny przylegający od południa do rzeki. Jest to Las Nadodrzański, miejsce wypoczynku i rekreacji turystów. Od początku dwudziestego wieku budowano drogi dojazdowe, ścieżki leśne i nasadzano różnorodny drzewostan. Las przejął funkcje rekreacyjne. Dzisiaj okolica służy głównie grzybiarzom, wędkarzom i rowerzystom. Las ciągnie się wzdłuż Odry na wschód w kierunku wsi Zawada. Pierwsza wzmianka o Zawadzie pochodzi z tysiąc czterysta ósmego roku, kiedy to wieś była własnością miasta Zielona Góra. Nazwa pochodzi od określenia zawodo. Droga, po której do dzisiaj jeżdżą rowerzyści, autobusy i samochody, została wybrukowana w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Zmierzam do wsi Racula, gdzie spędzę czas na zwiedzaniu i zabawie. Racula leży na dawnym dziewiętnastowiecznym szlaku Wrocław-Berlin. Obecnie przez wieś prowadzą spokojne i przyjemne dla rowerzystów drogi lokalne. We wsi góruje nad okolicą drewniana wieża kościoła gotyckiego. Został wybudowany na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Drewnianą dzwonnicę wzniesiono w miejscu starej zawalonej wieży. Co roku w Raculi odbywa się festyn o nazwie Dni Raculi. Można tu dobrze zjeść, spotkać znanych ludzi i bawić się do późna.
Najedzony i wypoczęty ruszam dalej w kierunku wsi Sucha. Wieś prawdopodobnie przejęła nazwę od okolicznych suchych, piaszczystych gruntów. We wsi znajduje się późnoklasycystyczny kościół z wieżą zakończoną hełmem. Podróżując docieram do wsi Zatonie, której historia sięga dwunastego wieku, czego dowodem są szczątki kościoła wybudowanego siedemset lat temu. Naprzeciwko w parku krajobrazowym wznoszą się ruiny pałacu. Jego właścicielem był wnuk Augusta drugiego Mocnego i hrabiny Cosel. Ernest Gustaw Cosel był hazardzistą i tak przehulał majątek w ciągu pięciu lat po jego dziedziczeniu. W pałacu gościł pisarz Victor Hugo, przyrodnik Aleksander von Humboldt, kompozytor Franciszek Liszt, król Prus Fryderyk Wilhelm czwarty i car Rosji Mikołaj pierwszy. Nieopodal w Zatoniu warto zwiedzić kościół wzniesiony w tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku. Budynek jest w bardzo dobrym stanie i co ważniejsze, zachowało się jego pierwotne wyposażenie wnętrz. Wieś Ochla. Obecna nazwa pochodzi od przepływającej nieopodal rzeki Śląskiej Ochli. Na pagórku usytuowany jest kościół z pierwszej połowy czternastego wieku, zbudowany z kamienia i rudy darniowej. Kościół, chociaż stary, ma zupełnie nową murowaną wieżę wzniesioną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W Ochli mieści się siedziba Muzeum Etnograficznego z Zielonej Góry. Powszechnie nazywane jest skansenem. Znajdują się tutaj przykłady budownictwa ludowego wraz z wyposażeniem. Często odbywają się festyny.
Twaróg i serwatka się oddzieliła. To ociekanie trwało. Był wkładany do prasy, pod prasę i wyciskany. I wtedy już nie było w tym serze serwatki.
Z jednego festynu udaje się na inną imprezę. Kisieliniada to doroczny festyn odbywający się w Starym Kisielinie. Jest to impreza ludowa. Mieszkańcy i goście spędzają czas przy muzyce, grach, zabawach i dobrym jedzeniu.
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże mam to wiedzieć, syn mnie mama da.
Tuż obok Starego Kisielina znajduje się Nowy Kisielin, a w nim nowoczesny park naukowo-technologiczny będący placówką Uniwersytetu Zielonogórskiego. Mieszczą się tu centra zrównoważonego budownictwa i energii, technologii dla zdrowia człowieka oraz technologii informatycznych. Stary Kisielin nie odstaje swoją postępowością od Nowego Kisielina. W Starym Kisielinie znajduje się autodrom. Organizowane są tutaj wyścigi kartingowe, motocyklowe.
Można też wypożyczyć kartingi, zorganizować własne mistrzostwa i pojeździć na torze. Tereny gminy Zielona Góra są naturalnym zapleczem miasta i służą turystom tym najbliższym i przyjezdnym. Od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku otaczające miasto wsie wchodzą w granice Zielonej Góry. Mimo tego, że wsie stają się dzielnicami, jeszcze przez długie lata utrzymają swój sielski gminny charakter. Ja znalazłem tu ciszę, rozrywkę, wypoczynek i wiele więcej.